Witam wszystkich w nowej serii. Zagrajmy z Noobem. Będziemy grać w U H C, a Noobem jest z dziennik, którego próbuję znaleźć. O, tu jest mój teammate. Jak widzicie, ma bardzo noobską skórkę. Wygląda jak typowy noob.
Cześć.
Właśnie <laughs> powiedział, się przywitał. Ale dobra, może na początek co my tak naprawdę będziemy grać. No przede wszystkim jest to U H C, oczywiście. Eee, gra, gramy w drużynach dwuosobowych, chociaż widać, że prawdopodobnie nie każdy będzie miał drużynę, to jeszcze, jeszcze się organizują. I teraz dalej, będę wam czytał po kolei, co w tej grze będzie. No więc tak, to będzie trwało na maksymalnie pięćdziesiąt minut, plus oczywiście meetup. E, jest to wersja jeden osiem osiem. E, tryby gry jeden osiem dziewięć, e, one są kompatybilne ze sobą, to są wszystko jedno.
A nie dziewięć?
Ale faktycznie gramy na klientach jeden osiem dziewięć. E, tryby gry to Hasty Boys, czyli każde narzędzie, które zrobimy, nie licząc mieczy, będzie miało od razu Efficiency trzy, czy tam wydajność trzy, jak to woli po polsku. E, Bleeding Sweets, czyli każdy, kogo zabijemy, będzie dropował dodatkowe itemy, to jest chyba jeden diament, pięć złota, książka i coś tam jeszcze. I oczywiście Cut Clean, czyli piece są zbędne, będziemy, wszystko będzie wylatywać, e, już upieczone. To w sumie jest chyba nowością dla ciebie, co? Dziennik.
Nie rozumiem, co mówisz w ogóle. I...
<laughs> Dobrze się dobrze zaczyna. No więc, no więc normalnie w Minecrafcie jak grasz i wydop...
Bo wychodzisz i kopiesz dziurę i szukasz jakiegoś drewna.
<laughs> Dobra, to może się przy okazji przyznaj, jak długo nie grałeś w Minecrafta.
Ostatni raz, nie wiem, w dwa tysiące dwunastym, trzynastym roku? Był już wtedy Minecraft?
No, to da, da, dalej się bije bloki i kładzie z powrotem.
Był.
E, no więc jak normalnie coś po jaskiniach, nie?
No.
I sobie tam kopiesz, na przykład wykopiesz żelazo. To to żelazo musisz włożyć do pieca, je-, jesteś w człowieku, to jest niezręczne.
No tak, musisz się wykopać. Tak.
To, to to żelazo musisz włożyć do pieca, żeby mieć sztabkę żelaza, prawda?
Prawda.
Ale jak jest tryb cut clean włączony, to nie musisz, bo to żelazo wypadnie już zrobione.
Od razu jako sztabka, tak?
Tak, dokładnie tak. I, zwierzę, i ze zwierząt będą wypadały, e, od razu usmażone mięcha, więc, e, no jest to całkiem logiczne, przecież wiadomo, że w prawdziwym życiu jak zabijesz krowę, no to wypada z niej już, już, już...
No tak. Od razu jest stek taki.
Tak, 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 dokładnie tak.
Chyba że lubisz niewysmażony, to wtedy gorzej, bo wtedy masz zawsze well done i jest słabo.
To prawda. Swoją drogą ciekawe, co na to twórcy tego trybu. Co jeżeli lubię na, lubię na surowo?
No.
Dobra. Bodajże ustaliliśmy, że z U H C, że z U H C miałeś styczność bodajże raz i przeżyłeś pięć minut czy coś takiego. I nawet tego nie liczysz jak granie Minecrafta.
Tak.
<laughs> Bo to było to tyle dawno, że... A, w sumie, nawet w sumie nie pamiętam, czy była moja gra, czy, czy, czy czyjaś. Pamiętam, że tam ty po prostu byłeś.
No to było bardzo dawno temu, więc może nawet w sumie nie zapamiętałem, że grałem kiedyś w W H C, więc...
A, powinienem jeszcze dodać, że, gra, że naszym hostem dzisiejszym jest osoba, która nazywa się Kilando. Jest to jego, tudzież jej gra numer dwieście szesnaście. A serwer nazywa się Alliance i jest to serwer w Stanach Zjednoczonych. Przez to będziemy mieli ping, no, większy niż moglibyśmy mieć, ale w naszym przypadku nie ma to najmniejszego znaczenia.
Bo i tak zginiemy po pięciu minutach, tak?
<laughs> Istnieje takie szan-, istnieje takie prawdopodobieństwo. Dobra, co jeszcze można powiedzieć o tej grze ciekawego? A, właśnie, czy wiesz, czym są złote głowy?
Pewnie są ze złota.
Brawo, a czy wiesz, do czego służą?
Nie.
No więc złote głowy, jak zabijesz gracza, to jest taka szansa, że wpadnie z niego jego głowa, jako, jako item.
Ale zawsze czy czasami?
Eee, to zależy, czy są włączone na serwerze. Na tym, na tym akurat są włączone, z tego co widziałem. Czyli zawsze. Jeżeli taka złota głowa jest w twoim ekwipunku, to możesz ją otoczyć złotymi sztabkami i będziesz, będziesz miał z tego złotą głowę. Złota głowa, w przeciwieństwie do złotego jabłka, leczy cztery serca, a nie dwa.
Okej. A coś tam powyżej limitu dają, czy zawsze...
Nie, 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 nie.
Czyli zawsze brać, jak brakuje mi tam czterech dopiero, tak?
No, jak biegniemy do walki i brakuje ci trzy i pół, to też nie zaszkodzi.
Okej.
Mm, już mówiłem, że gra ma pięćdziesiąt minut, P V P się zacznie po piętnastu minutach, czyli nie uciekaj przed ludźmi przed, e, piętnastą minutą, bo i tak nie mogą cię zaatakować.
Okay. Bookshelf disabled to znaczy, że co, nie mamy książek?
E, to znaczy, że jak enchantujesz w Minecrafcie i postawisz po prostu stół do enchantowania, to tam możesz sobie wybrać jakieś tam tylko niskie levele z niego, nie? Jakieś tam jeden do osiem. Ale jak okrążysz go książkami, to już masz większy wybór, na przykład do tam... Kiedyś było do trzydziestu, to się mogło zmienić, nie wiem.
Znaczy ja w ogóle jak grałem w Minecrafta, to nie było chyba stołu do enchantowania jeszcze.
To powiem ci, że nieźle. E, tak, w każdym razie chodzi o to, żeby, żeby ograniczyć ludzi do tych leveli jeden do osiem, a nie żeby ktoś sobie wbudował pełno, e, półek z książkami i walnął level trzydzieści i był O P. Bo z tego wpadają fajne rzeczy, na przykład mógłby mieć, e, Power trzy na Power trzy czy cztery na łuku i, i Fire Aspect i generalnie byłoby ciężko ciebie pokonać z tym.
No tak.
Znaczy akurat może nie ciebie, ale wiesz, o co chodzi.
No tak. Fire Aspect to pewnie jakieś podpalanie albo coś tak po nazwie.
Tak, no ogniste, w skrócie ogniste strzały. Jak mało cię trafią i zadają, zadadzą normalne obrażenia, to jeszcze w dodatku podpalą cię, dokładnie tak.
Podpalę.
To jest strasznie uciążliwe, tak naprawdę.
Jak, jakbym tutaj spadł, to mi się nic nie stanie.
Nie, jesteś w spawnie, nic się nie stanie.
Jak się utopię, to też nie?
E, chyba się nie możesz utopić.
No dobra.
Okay. Myślę, że cała reszta jest dość jasna. Po pięćdziesięciu minutach, jeżeli będziemy nadal żyć, musimy się zebrać i iść na środek walczyć bezwzględnie już, nie? Znaczy możemy oczywiście to...
Do, ze- do zera, tak?
Tak, zero, na, do, do współrzędnych zero zero. Oczywiście możemy zrobić wcześniej, ale...
Pewnie się nie opłaca.
Ale, ale chodzi, chodzi, chodzi o to, że po tych pięćdziesięciu minutach to, to już jest absolutny przymus. Okej, jesteśmy drużyną ciemnozieloną. O, i gra się zaraz zacznie. Widzę, że... E, chyba dwie osoby, chyba dwie osoby, które znam, są spektatorami. <laughs> Ta skrzynka mnie drażni. Mianowicie Ratchet i Michael Play M C to chyba jest Michael z, e, Michael z redditowego, e, redditowej społeczności. Więc jeżeli to faktycznie on, to znam te, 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 te dwie osoby.
No ja nie znam nikogo poza tobą
Po, poza mną i?
i, i tobą.
Dobra, uważaj, nie... Chociaż w sumie gra się zaczęła, czy się nie zaczęła? Czy się nie zaczęła?
Nie wiem, jest taka jakbyś...
Dobra, może, możesz, możesz zejść na dół na razie. Na razie jeszcze nic się nie dzieje.
Co ten, ten coś robi? Zabija jakoś ten, ten promień?
No, no nie, w tej chwili nie, może, nie możemy stąd wyjść, bo to jest nasz po prostu punkt początkowy i...
Ten ta ściana?
Gra się jeszcze, gra, gra się jeszcze nie zaczęła.
Możemy już tu...
O, o, teraz się zaczyna.
Ile drewna muszę w ogóle zjeść sobie?
Weź sobie najpierw jedno, weź sobie... Ee... Na początek jedno drzewo sobie zrób, złam, znaczy zetnij całe.
No. W sensie całe drzewo takie ten.
E, zrób, tak, zrób potem drewniany kilof, a potem e, wykop, wykop kamienia dla kamiennych narzędzi.
No.
W ogóle jedną z rzeczy, którą ja regularnie robię w H C, jak dają jedzenie na początku, tak jak teraz dali nam trzy ryby, to jest jego wrzucenie.
No. Tu.
To jest po prostu taki mój mały rytuał. Ponieważ jestem, znaczy jestem znany. Ludzie wiedzą, że mają taką opinię, że jest to po prostu zupełnie zbędne, że hości, hostowie, hości, hostowie, nawet jak się mówi po polsku, dają na początku e, jedzenie graczom, ponieważ no, ma, rzadko kiedy ktokolwiek ginie z powodu głodu.
Czekaj, e, potrzebuję tego, skrzynki, nie? Żeby zrobić pilot.
Znaczy ma, już masz koło mnie stoi, jakbyś chciał użyć mojej.
Nie widzę cię.
Za sobą jestem. W drugą stronę idziesz. Tu jestem.
Dobra, widzę cię.
O i podniosę swoje ryby. Masz te ryby, jak chcesz.
Ja biorę wszystko. Dobra. E, teraz tak.
Dobra. I generalnie teraz e, wykop sobie z dwadzieścia kamienia. Możesz skorzystać z tej dziury, którą teraz kopię nawet. I zrobimy, zrobię sobie kamienne narzędzia.
O, udało mi się.
Hurra!
To nie jest takie proste, jak nie pamiętasz nawet jak kilo zrobić. Dobra, gdzie jest ten?
Jeszcze nie wiem, w jakiej formie będę to uploadował. Gdyby to jednak były odcinki, to prawda to... Zróbmy tak. Jeżeli zauploadowałem to w odcinkach, to mamy teraz odcinek pierwszy. Napiszcie w komentarzu, jak myślicie, jak długo dziennik przeżyje. I możecie też napisać, jak myślicie, jak długo ja przeżyję. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. A jeżeli, a jeżeli uploadowałem to jako e, krótki filmik pięciominutowy, który jest tylko zmontowany, to i tak, to i tak tego nie usłyszeliście.
Zobaczymy. To znaczy, że przeżyliśmy pięć minut. <laughs> Dobra. Mam jakiś kamień, mówisz dwadzieścia go tam sobie zrobię.
No, powiedzmy.
Ten drewniany kilof pewnie mogę wywalić, bo mi nie będzie potrzebny, nie?
No, to prawda.
Zrobię kamienny. Dobra. Trzeba pohamować żądzę kopania.
Aj, mogłem ci tylko, dobra, masz. Dobra, ja... E, owce teraz dają żarcie. Możesz tego w sumie nie wiedzieć, bo za twoich czasów tego nie robiłem.
Nie, dawały tylko ten. Co potrzebuję z narzędzi poza kilofem?
Kilof, łopatę, miecz, siekierę.
Będę drewno kopał?
Słucham?
No, będziemy kopać drewno?
No, będziemy jeszcze drewno kopać.
Dobra. No i...
Potrzebujemy jabłek z drzew, żeby robić złote, jab- złote jabłka.
Dobra, e, tak. Powiedz mi, czy więcej niż jeden kilof sobie zrobić od razu?
E, kilof możesz więcej jak jeden. Resztę nie trzeba w sumie. Ja robię dwa miecze, ale to jest zwykle nadmiarowe.
Hmm, dobra.
Dobra, ja sobie, ja sobie idę to dalej pozwiedzać, tam się baw z tymi narzędziami.
Tak. Dobra, mam miecz, mam łopatkę, mam kilo. Robię sobie jeszcze jeden kilo.
Dobra, pierwsza informacja, znalazłem... E, kurczę, a, e, ja sobie mówię, jak to się nazywa po polsku. Sugarcane po angielsku. E, szuwary? Nie. No w każdym razie to zielone, wysokie...
Jabłek nie wyrzucać, nie?
Nie, jabłek nie wyrzucać. Jabłka są bardzo ważne, bo z jabłka będziemy robić złote jabłka, które regenerują dwa serca.
No dobra, to biorę ten.
Pra- prawdopodobnie pamiętasz, że, prawdopodobnie pamiętasz, że w H C się zdrowie samo nie odnawia, nie?
Tak, e, jak się jest głodnym, to traci się.
Tak, jak jest się zupełnie głodny, nie?
E, zabrałem naszą skrzynkę do robienia narzędzi.
Dobra, śmiało. Możesz ją sobie, możesz ją sobie zabrać nawet.
Znaczy chodzi mi o to, żebyśmy, wiesz, jak pójdziemy gdzieś do jaskini, to żeby nie robić następnej, tylko już mieć. Bo już pewnie nie będziemy, nie będziemy tam wracać.
To, to nie ma znaczenia. To nie, to nie ma znaczenia. Dobra, mam cztery żelaza. I teraz tak. Eee, masz tutaj to. To, to, to będzie twoje żarcie, żebyś już, żebyś już nie musiał zabijać tyle owieczek. Znaczy zabijesz jak, jakieś, bo to za dużo nie odnawia. Natomiast e, z ważniejszych rzeczy to potrzebujemy teraz tak. Potrzebujemy krowy. I potrzebujemy kury.
Żeby mieć skórę jakąś?
Chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną.
Potrzebujemy krowy i potrzebujemy kury. Skórę potrzebujemy do książek, a książek do tego, żeby potem enchantować. Natomiast te kury potrzebujemy do piór, które, z których robi się strzały.
No dobra. To chyba już było kiedyś nawet strzały skór, nie?
Tak, znaczy... Tak, no. Zawsze się robiło strzały z kur.
Chyba z pająków jeszcze, nie? Dobrze pamiętam?
Nie, z pająków, z pająków wypada string, z którego możesz robić łuk.
Łuk, no właśnie. Wiedziałem, że do strzelania jest potrzebny. A co są w ogóle te kulki, które wypadają, jak zabiję owce?
Doświadczenie.
Okej. Taki R P G trochę z Minecrafta się zrobi.
Co będzie ci potrzebne do enchantowania, bo enchanting kosztuje tam leveli zawsze.
Mam już drugi.
Fajnie, ja mam szósty, no ale... E, zanim zajdziemy, zanim będziemy mieli słów do enchantowania, to tak wypadało mieć co najmniej ten czternasty, coś koło tego.
Ty, to jest jakiś królik.
No, są króliki.
Króliki się opłacają? Widzicie?
O, dobra, dobra wiadomość, nie zginąłeś pierwszy.
Yeah! Już mogę odnotować zdecydowanie sukces.
Dobra, wiesz co, ponieważ dzień jest jakby... Ee... No jest tak jakby dwunasta, to słońce wisi centralnie nad nami, nie?
No.
A ja nie widzę żadnych krów ani kur. Jak mnie zgubisz, to powiedz, nie? Bo ja tak trochę pędzę.
No, dobra. Ja tu chyba widzę taką koło twojej nazwy jest taka strzałka. Ona chyba mi mówi, jak daleko jesteś i w którą stronę.
Tak?
Tak mi się wydaje.
To musi być jakiś feature tego serwera, no ja tego nie widzę w każdym razie.
Wiesz, że coś nacisnąłem?
Mhm. Dobra, jeżeli nie znajdziemy w ciągu najbliższej minuty ani krów, ani kur,
To trzeba kopać w dół?
to trzeba ściąć więcej drzew dla jabłek, a potem faktycznie iść w dół gdzieś.
A to wystarczy, że z drzewa po prostu jabłka spadają, jak ścinam, tak?
Tak, no to tak, później musimy ściąć e, drzewach. Na tym generalnie w Minecrafcie spadają drzewa tylko z e, tych brązowych drzew, nie? Ale czasami...
Jabłka, tak? Nie.
Tak, ale, ale czasami jest feature na serwerze, że spadają ze wszystkich. Nie, nie wiem, jak tutaj jest, ale najbezpieczniejszą opcją jest po prostu...
Dobra, to ja pokopię drzewa, bo kopać umiem.
No, a chcesz tu zostać i ścinać drzewa?
Tak, pocinam drzewa, ale na razie nic mi nie wypada jeszcze z tych jabłek.
No nie, bo to trochę potrwa. Zetnij, pamiętaj, żeby ściąć całe drzewo, wtedy e, liście będą znikać i z tych liści będą się robić jabłka. Okej, to jak ty zostajesz tutaj, to ja idę pozwiedzać jeszcze troszkę. Jak powiedziałem, warto byłoby się, warto było znaleźć jeszcze jedną krówkę.
No bo jak nie będzie tej krówki, no to można powiedzieć, że zaliczyliśmy w sumie na razie słaby, bardzo słaby start. To oczywiście niczego nie, prze, nie przekreśla. Są krowy.
Te kury byśmy potrzebowali, tak?
No dobra. Cztery krowy zabite są już... A, zapomniałem zupełnie o tym, że króliki też dają skórę, tylko taką jakby małą.
No.
I takie królicze potrzebujesz cztery, żeby zrobić jedną normalną.
A, czyli jak zabijać króliki, to też mam więcej coś tego?
Tak, tak. No i przedtem, przedtem trochę zrobiłem głupio, bo powiedziałem, że się nie opłaca, no ale jakbyśmy nie znaleźli krów, to przynajmniej wypadało parę królików zabić.
No dobra.
No ale, no ale nieistotne. Mamy, mamy sześć skór. Jest, jest okej.
A potrzebne jest ile?
Jedna.
Jedno.
Znaczy, jak chcemy więcej, więcej, więcej książek, bo można je enchantować książki zamiast broni czy tam pancerza i wtedy łączyć je z pancerzem czy bronią, no to przydałoby się więcej, ale najważniejsza jest ta pierwsza.
Hmm? Ona jest potrzebna, żeby zrobić pewnie stół.
Z tyłu to no tak, to zgadza się.
No dobra.
Dobra, widzę więcej trzciny cukrowej, tak to się nazywało.
Długo te liście opadają, jak się zetnie całe drzewo?
No, tak dość. A nie wypadają żadne jabłka?
Ja jeszcze mam dopiero jedno tylko.
No spoko, nie, nie przestawaj, nie przestawaj ciąć, nie? Jak przyjdę do ciebie, to się podzieli ze mną drewnem.
No dobra. Już mam go pięćdziesiąt.
A, no to spoko. To już jest rozsądna, rozsądna liczba bloków drewna.
No co, później z drewna robimy narzędzia i pochodnie pewnie.
Pochodnie, możesz ich użyć jako e, bloków do, do budowania. Czy to się, czy to, czy to jako ochrona przed mobami, czy, czy po prostu, żeby, żeby jak jesteś w otwartym polu, żeby się zasłonić. Też jak do ciebie strzela.
No ale to pewnie kamieni zwykłych nazbierasz.
Można, można, oczywiście, oczywiście można. Tylko jeszcze jest taka kwestia, że ludzie, którzy grają w U H C, e, kill-off mają prawie zawsze na pasku szybkiego dostępu. Siekierę?
Niekoniecznie.
Niekoniecznie, właśnie. Dlatego jak się zastawiasz e, blokami drewna, to czasami daje ci to troszkę więcej czasu na ucieczkę, na przykład jak w jaskini ktoś cię goni. No dobra. Wydaje mi się, że jestem tu gdzieś ostatnio widziałem. O, nawet jabłko widzę na ziemi. O, i kolejne.
I pewnie po prostu nie, zanim szybciej ścinam niż spadają.
Tak, no zawsze tak jest. Dobra, mam siedem jabłek. A ty ile?
Dwa.
No, no to według mnie to, według mnie to wystarczy. Według mnie, no co prawda nie mamy strzał, no ale... No mówi się trudno. Czy... E, próbuję cię jakoś znaleźć. Czy mógłbyś przyjść na współrzędne sto minus dziewięćset? Pod F trzy masz.
Trzy. I jestem na...
X Y Z.
Gdzie to?
Widzisz to?
Widzę. dwieście sześćdziesiąt minus dziewięćset. To gdzie chciałeś, żebym poszedł?
dwieście sześćdziesiąt minus dziewięćset masz? Dobra. To jest, to jest spoko, zostań tam. O, no widzę, jak tam ścinasz dalej drzewka. Eee, chyba. Tak. Dobra. Eee, czy widziałeś w okolicy jakieś zejście do jaskini czy coś?
Nie.
No dobra, no to prawdopodobnie będziemy musieli znowu kopać centralnie w dół. Co nie jest jakieś bardzo efektywne, bo nie zawsze się trafi na jaskinię w ten sposób. Nie zginąłeś jeszcze jako drugi.
Wyjdzie, że jestem jakimś prosem i ściemniałem.
Dobra. Eee...
Wełna nam się do niczego nie przyda, nie?
Nie, ale tych jabłek to już mam siedemnaście. Dobra, trzy, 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 żeby że wziąłeś sobie do serca to, żeby nie przestawać kopać. O, widzę ciebie. Dobra, daj mi połowę drewna. Jak wejdziesz jakiś punek, prawoklik, to ci rozdzieli na pół.
Tak.
A ja ci dam połowę jabłek. No dobra.
W sumie mogę ci dać jeszcze trochę jabłek, bo mam drugi, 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 drugi ten. Znaczy nie jabłek, tylko tych drewien.
Dobra.
Mam sześćdziesiąt czwórkę pełną.
Dobra, nie, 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 nie. To jest, to jest dobrze. To jest, to starczy.